Cześć kochani, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj przychodzę do Was z takim odcinkiem relaksacyjnym. Mam tutaj cztery zdrapki, mam bingo za piątkę, yy, krzyżóweczkę za trójkę, tą ostatnią yy, zdrapeczkę Congratulations, ale w starej jeszcze wersji za piątkę. Tutaj Olkarz za trójkę, czyli szesnaście euro wkład w odcinek. Troszkę już tutaj nadrapywałam to bingo, bo to jest to, gdzie się zaznacza długopisem, tu krzyżówkę zaczęłam drapać, ale skończymy sobie razem, także zaczniemy sobie, może sobie zaczniemy, no może od krzyżówki, jak tak leży z brzegu, to sobie ją skończymy i zobaczymy, co tutaj będzie. Także trzymajcie, kochani, kciuki, żeby wpadły wysokie wygrane dzisiaj, albo chociaż jakiekolwiek. A, numer jeden mi się trafił, także zobaczymy. Jedyneczki bardzo lubię, ale nie zawsze one mnie lubią, chociaż często tak. Dobra, drapiemy. Szukamy B I. Dalej mamy U K. No, zbyt wiele tych literek nie ma, ale jeszcze może się coś wyklaruje, zobaczymy. Mamy L i Q. Mamy S i G. S mamy w bonusie. Tutaj było S. Otworzy nam się wyraz pierwszy. Zaznaczę, że jest S, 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 G, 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 N i W. Jest tutaj N. Jeszcze tutaj. Dalej. M P.
D i C. C jest w bonusie. Tu mamy D, C, D. No, szału nie ma, jeśli chodzi o tą krzyżówkę. Dwie ostatnie literki mamy X, no X nie widziałam, I, Y, no, szaleństwo. Nie ma, tu jest drugi wyraz, ale trzeciego nie ma, nie było T, nie było E, F, F było, no ale nie było R, R nie było, O nie było, tu jest jeden, tu jest drugi, S było, nie było O i R, no nic tu nie znajdę, nie ma wygranej. Zrobimy sobie tego, tą małą zdrapeczkę Olkasz za trójeczkę i szukamy trzy razy tej samej kwoty. Wszystko po dwa razy niestety. Tutaj mamy wygrywające liczby czternaście i siedemnaście. A jest siedemnaście, jest wygrana, super. Szukamy sakwy. Sakwy nie ma, ale jest wygrana pod siedemnastką, jest piąteczka. Czy będzie razy trzy? Sprawdzamy. Razy jeden, no ale jest. Także jest pierwsza wygrana. Zrobimy sobie może to bingo. Cały rządek jeszcze tutaj do wydrapania, także szukamy siedemdziesiąt dwa i piętnaście. siedemdziesiąt dwa już widzę. piętnaście widzę. piętnaście. Tutaj nie ma, tutaj jest siedemdziesiąt dwa. Lecimy od dołu. Jest siedemdziesiąt dwa, piętnaście. No i to tyle. Dalej. dziewiętnaście i siedemdziesiąt jeden. Tutaj jest, tutaj nie ma. Nie ma, nie ma. Jest siedemdziesiąt jeden. Jest dziewiętnaście tutaj.
trzydzieści jeden i czterdzieści dwa. trzydzieści jeden jest. trzydzieści jeden jest. czterdzieści dwa jest. Brakuje czterdzieści jeden do linii. trzydzieści jeden, czterdzieści dwa, czterdzieści dwa tutaj. Tutaj brakuje trzydzieści dwa. Tu trzydzieści sześć. O, jest linia. Nie, czterdzieści jeden. A szukaliśmy trzydzieści jeden. Dobra, nie ma linii. czterdzieści dwa. Tak? Dobra. Można dostać oczopląsu. pięćdziesiąt sześć i trzy. Jest trójeczka tutaj. pięćdziesiąt sześć jest tutaj. Jest trzy. pięćdziesiąt sześć. Drapiemy dalej. dwadzieścia sześć i cztery. Dobra, to tyle. Zbliżamy się pomału do końca, ale pomału. dwadzieścia jeden i siedem. Siódemeczka. dwadzieścia jeden. Tutaj jest. Tutaj. Tu. siedem. osiem i pięćdziesiąt jeden. Jest ósemka tutaj. pięćdziesiąt jeden jest. osiem. Jest osiem. osiem. Ostatnia liczba. sześćdziesiąt siedem. No i sprawdźmy sobie szybciutko, czy jakaś linia się gdzieś utworzyła, albo jakieś rogi.
Tutaj zabrakło. Tutaj. Wszędzie czegoś brakuje. Niestety. czterdzieści jeden zabrakło. Nieszczęsnego. No niestety, wychodzi na to, że jest przegrana. Także przejdziemy sobie do ostatniej naszej zdrapeczki na dzisiaj. No i szukamy. Jeszcze stara wersja, bo już jest ta nowa. Widzieliście na kanale fioletowa, ładniejsza. Pierwsza gra niestety pusta. Druga niestety również pusta. A tutaj mamy takie symbole do odnalezienia i szukamy. Szkoda, że ta krzyżówka i bingo, że były przegrane. O, jest, super, jest wygrana, świetnie. No także dwie zdrapki dzisiaj wygrane, dwie przegrane. Sprawdźmy sobie, jaka jest wygrana. No jest piąteczka, także zdrapka się zwróciła, więc tak, drapaliśmy za szesnaście euro. Bingo i krzyżówka niestety przegrane, szkoda. Ale wygrane mamy tutaj. Tu jest piąteczka i tutaj też jest piąteczka. Tu jest piąteczka razy jeden. Także dyszka, dyszka. sześć euro w plecy, no ale co zrobić? Kochani, dziękuję Wam za oglądanie. Yy, oczywiście zachęcam do zostawienia subskrypcji, jeśli jeszcze nie subskrybujecie, zachęcam do zostawienia komentarzy, do lajkowania filmiku. Yy, no a na dzisiaj żegnam się z Wami, życzę Wam miłego wieczorku oraz wysokich wygranych. Trzymajcie się cieplutko, no i do następnego. Pa, pa!